I słuchajcie, jedna osoba zadała mi pytanie pod tytułem, jak udało mi się być sobą i zaufać tej intuicji i po prostu wsłuchać się w nią, zaufać tym wizjom, zaufać tym wszystkim scenom, które widziałam podczas autohipnozy czy medytacji, tym wszystkim przekazom, prawda? Bo to nie jest łatwe. Nie jest wcale <laughs> łatwe, prawda? A oczywiście na początku walczy umysł, walczy logika, chcemy to wszystko jakoś logicznie wyjaśnić, czego się po prostu nie da, prawda? Nie da się. <laughs> To się dzieją rzeczy, które są nie do opisania, doświadczenia, które są nie do opisania, prawda? Nie każdy w nie uwierzy, wręcz może nieliczni, prawda? Ale jak to się dzieje, że w końcu temu ufamy i idziemy za tym i nie walczymy z tym? Ja przyznam się szczerze, że dla mnie to był proces, długi proces, kilkuletni wręcz. Ale to jest takie poczucie w środku, że już czas coś takiego zrobić. Na przykład jak zaczęłam pisać bloga, no to to był straszny stres dla mnie, okropny. Ja za każdym razem, znaczy to była straszna, ogromna lekcja dla mnie i ogromna też taka wewnętrzna terapia, bo kiedy ja pisałam każdy artykuł, każdy z osobna <laughs> artykuł, to była dla mnie jakieś odkrywanie po raz kolejny jakiejś części siebie. Ja jeszcze raz wracając do niektórych sytuacji z przeszłości, to po prostu rozpoznawałam lekcje, jakie wtedy właśnie miałam, tak? Jakie doświadczenia i jakie wyciągałam właśnie z nich lekcje. I za każdym razem, kiedy publikowałam te moje pierwsze artykuły, to byłam chora, to miałam <laughs> wręcz jakiś stan podgorączkowy przez pierwsze 2 dni <laughs> po takim artykule i dochodziłam później do siebie. Później przychodził kolejny przekaz, później przychodziły kolejne teksty i po prostu musiałam to przelewać znowu na papier. Najpierw na papier, później na komputer, tak? I publikować. I to było strasznie dla mnie lecznicze, ale to była też wręcz taka pomoc dla mnie, żeby w to uwierzyć wszystko, bo To, jak ludzie zareagowali na moje artykuły, to jak ilu z nich odnalazło jakąś część siebie właśnie w tych moich artykułach, to było taki dowód dla mnie, że idę w dobrym kierunku i takie wewnętrzne poczucie, że ja mam to robić, tak? Mimo tego, że później już na przykład podczas hipnozy i tak dalej, to ja wiedziałam, że przez tyle miesięcy będę się zajmować tym, później się będę zajmować czymś innym, tak? Ale na przykład teraz nagrywam filmiki, ale jeszcze parę miesięcy wcześniej, kiedy miałam powiedziane, że mam nagrywać filmiki, to powiedziałam, nigdy w życiu nie ma szans nawet, <laughs> żebym coś takiego zrobiła. Ale samo przyszło, po prostu odblokowało się coś, tak, po moim ostatnim, tej mojej ostatniej ciemnej nocy duszy, po prostu dostałam takiego kopniaka, że właśnie po raz ostatni chyba zgłosiłam się do innych osób po pomoc, a raczej po raz ostatni szukałam swojej prawdy na zewnątrz, poza sobą, prawda? I <laughs> jak już dostałam takiego kopniaka, że to nie tędy droga, bo nawet moje najbliższe, takie najbliższe mi osoby mogą po prostu, po pierwsze mnie nie zrozumieć, po drugie mogą nie zaakceptować tego, w co ja wierzę, a po trzecie to wcale nie jest powiedziane, że oni mają rację, a ja jestem w błędzie, prawda? Więc ja muszę wierzyć w to, co mi mówi moja intuicja, muszę zaufać swoim własnym doświadczeniom, czy to na poziomie fizycznym, czy na poziomie duchowym. I po prostu idę w to. I to był długi proces, przez kilka lat po prostu ufałam temu, tak? Widziałam, że moje wizje się sprawdzają, tak? Że wszystko to, co widzę odnośnie przyszłości, się sprawdza. Wszystko. <laughs> Więc no tak na zasadzie prób i błędów, prawda? Też były takie momenty, kiedy odchodziłam od tej intuicji i chciałam słuchać logiki, <laughs> prawda? No to wtedy dostawałam kolejnego kopniaka od wszechświata i wracałam na swój taki prawdziwy tor duszy. <laughs> Więc to jest proces, to jest długi proces, to nie przychodzi tak z dnia na dzień, tylko musimy coraz bardziej ryzykować, po prostu ryzykować i iść za tym, tak? I nie bać się, najgorsze to jest tak właśnie banie się opinii, obawianie się właśnie opinii, krytyki innych ludzi, tak? Większość ludzi, no nie, może nie większość, ale są ludzie, którzy nas będą krytykować, oczywiście, i to jest logiczne, tak, ale musimy to zaakceptować, bo oni żyją w innej rzeczywistości, my w innej rzeczywistości, oni mają inne doświadczenia, my inne. Oni są na innym poziomie rozwoju duszy, my na innym i tak to jest całkiem, całkiem normalne, że te nasze artykuły czy To, co my tworzymy, tak, bo niektórzy tworzą jakąś sztukę, nie sztukę, niektórzy piszą, niektórzy chcą nagrywać filmiki, to trafi do tego, kogo ma trafić. A cała reszta, no to niektórzy przyjdą, no, obejrzą to z ciekawości, może skrytykują, ale później zignorują, prawda? Ale do tych osób, do których ma trafić, to trafi, więc nie obawiajcie się o to i po prostu takie bycie autentycznym dla mnie to było po prostu słuchanie swojego serca bez względu na to, co mówili inni ludzie i co mówiła moja własna logika, bo <laughs> moja własna logika często mi mówiła, że ty chyba oszalałaś, postradałaś zmysły i w ogóle wyobrażasz sobie to wszystko. Ale im częściej słuchałam tej logiki, tym bardziej widziałam, jak bardzo moje życie się zmienia na lepsze. O wiele lepsze. Mogłam być na przykład w tej samej sytuacji zawodowej, na przykład przez 4 lata mogłam nie pracować w ogóle, a to, co było na początku, gdzie ja operowałam z poziomu braku, gdzie później będąc też na bezrobociu, gdzie miałam na przykład wszystko, czego mi wszystko, czego potrzebowałam, więc to się działo samo, to się manifestowało samo, jakby wszechświat, jak tylko zaczęłam iść tą drogą tej swojej duszy, tak jakby zaczął się mną opiekować i miałam wszystko, czego potrzebowałam. I to było takie na zasadzie prób i błędów, tak? Próbowałam trochę logiki, że jednak nie, w tamtym kierunku szczęścia nie było, więc intuicja. A intuicja często mi takie dawała zadania, że po prostu ja byłam nieraz w szoku, wiedziałam, no żeby na przykład widziałam jakiś cel, że mam dojść tam lub wykonać jakieś zadanie, a pomiędzy mną, czyli tym byciem w tu i teraz, a tamtą jakąś sceną z przyszłości, to była po prostu przepaść, tak? I ja nie wiedziałam, jak mam tam dotrzeć, ale po prostu samo się jakoś, sama się ta droga pokazywała i trafiałam na to do celu, nawet nie wiem jak, nawet nie wiem w którym momencie, prawda? Więc ja mam takie poczucie po prostu, że ja czuję, że ja idę w dobrym kierunku, że ja czuję, że powinnam coś zrobić. Nieraz mam symboliczne sny, nieraz mam wizję, nieraz mam jakiś przekaz, który do mnie tak po prostu przychodzi, tak z kosmosu po prostu, coś wiem. Albo na przykład jak mam dużo jakichś pytań odnośnie przyszłości, to robię sobie autohipnozę i jakiś channeling i wtedy się rzeczywiście łączę z tym swoim wyższym ja i mam taką dłuższą rozmowę, mam dokładnie wskazówki, ale to trzeba też nad tym popracować, tak? Do momentu, kiedy będziemy mieli taki na co dzień kontakt z tym wyższym ja. Zawsze mamy, ale nie zawsze słyszymy i nie zawsze słuchamy. <laughs> Więc trzeba po prostu temu zaufać i trzeba Słuchać tego serca, tak? Bo ta logika to jednak będzie nas wyprowadzała ciągle. Tak, taka jest bojaźliwa ta logika, tak? Że muszę zrobić to i tamto, żeby mieć taki, taki rezultat, a wcale to nie jest tak powiedziane. Ja wiem po sobie, że wystarczy, że zacznę wibrować na takim poziomie czegoś, że już to mam, to to już się samo manifestuje, ja nie muszę nic robić, po prostu się manifestuje samo. Same się natrafiają różne okazje, tak? Same. I jak zaufać sobie? Po prostu, no tak jak mówię, na zasadzie prób i błędów, tak? Dopóki się nie nauczymy rozpoznawać tych swoich przekazów w formie wibracyjnej, że to są moje myśli, a to są wibracje, to no będziemy tam troszeczkę zbaczać z tej <laughs> drogi, ale później jakoś się nauczymy, tak? To tak samo nie uczymy, nie rodzimy się i nie wiemy, jak już jeździć autem, tak trzeba się nauczyć, tak? Najpierw rowerem, najpierw biegać, chodzić, <laughs> a później dopiero jeździmy autem, prawda? Więc tak samo z intuicją, to jest po prostu ciągłe ćwiczenie i próbowanie w życiu. Ja bym po prostu radziła takie słuchanie się serca, tak, bo jest dużo osób, które będzie chciało nami zmanipulować, będą chcieli nam powiedzieć, że z nami jest coś nie tak, że na przykład jak mój brat próbował mi wmówić po tych pierwszych moich warsztatach z terapii energią, on sobie wmówił, że ja jestem w jakiejś sekcie w ogóle <laughs> i były straszne awantury z nim, ale to straszne, ja do tej pory się z nim nie odzywam dla własnego spokoju, bo no to jest osoba czysto taka logiczna, tak, bardzo inteligentny, ale w sumie no on mnie nie zrozumie, tak, ale aczkolwiek ma problemy z akceptacją mnie i dopóki nie będzie mógł mnie zaakceptować taką, jaka jestem, no to ja muszę go trzymać na odległość, prawda? <laughs> Aczkolwiek nie wiem, czy to kiedykolwiek <laughs> się wydarzy, więc będą osoby, które nas zaakceptują, będą osoby, które będą nas krytykować, tak, ale to jest właśnie o to chodzi, żeby ufać tylko i wyłącznie sobą, tak? Będą osoby, które będą chciały z nami zmanipulować, bo szczególnie te osoby intuicyjne, to one przeważnie są takie za dobre wręcz, mają problemy z asertywnością, prawda? Chcą pomagać tylko, a w sumie chcą dawać, a nie potrafią brać, więc no to jest taka trochę wewnętrzna walka, wewnętrzna i zewnętrzna, tak, żeby zachować siebie, swoją autentyczność, tak? No ja już wiem od dziecka, w którym kierunku to szło, prawda? Później próbowałam na logikę jakoś inaczej zmieniać się, ale to mnie nie doprowadziło do szczęścia, prawda? Więc dla mnie taką wskazówką jest, czy ja słucham swojej intuicji, czy nie, to jest taki wyznacznik mojego własnego szczęścia, tak? I takiego poczucia wewnętrznego spokoju. Jeżeli ja jestem szczęśliwa w tu i teraz, I mam takie poczucie, że okej, może tam jeszcze czegoś mi brakuje w życiu, prawda? Ale ja wiem, że to się zamanifestuje w odpowiednim momencie. Ja mam taką totalną akceptację wszystkiego i taki wewnętrzny spokój, wewnętrzne szczęście, bo wszystkie te zewnętrzne czynniki to tak naprawdę tego szczęścia nam nie dają. Ono jest w nas, w środku. I to jest właśnie taki mój wyznacznik, czy ja idę w dobrym kierunku, czy nie. I bardzo często, bardzo często będą jakieś tam zgrzyty z innymi ludźmi, tak, czy będą chcieli nas zmieniać, tak, nie będą chcieli nas akceptować takimi, jakimi jesteśmy, ale no, to jest nasza wewnętrzna lekcja, żeby jednak mimo wszystko, mimo tych przeszkód, ufać sobie, prawda, bo i później się pojawią inne osoby właśnie takie jak my i wszystko później się pięknie układa, tak, musi część osób odejść, żeby zrobiły miejsce na inne osoby, tak. Więc dla mnie takie słuchanie siebie i swojej intuicji to jest po pierwsze ujarzmienie trochę tego ego i tego umysłu bojaźliwego naszego, który zawsze będzie wątpił w to, co my robimy, w nas, to czy idziemy w dobrym kierunku, zawsze będzie wszystko próbował analizować i wszystko jakby podważać. I to jest pierwszy etap, to był dla mnie taki pierwszy etap, właśnie niesłuchanie innych, niesłuchanie nawet własnego umysłu, który będzie nam mówił, że nie, to nie, to coś jest nie tak z tobą, to sobie wyobrażasz, tak? Po prostu takie zaufanie temu i im bardziej temu ufamy, tym mamy takie przykłady i takie dowody w życiu fizycznym, w życiu materialnym, że to, co widzimy, to ma potwierdzenie w rzeczywistości, więc zaczynamy automatycznie temu ufać bardziej, prawda? Aczkolwiek no, będziemy się stykać z jakimiś tam opiniami, krytyką i tak dalej, ale no to jest, każdy jest odpowiedzialny za siebie samego, tak? Jeżeli ktoś, nawet jeżeli na przykład ja się z kimś nie zgadzam, prawda, to nie muszę od razu krytykować, prawda, po prostu wiem, że każdy ma prawo wierzyć w co chce wierzyć i nie mam takiej potrzeby, żeby kogoś pomniejszać czy tak dalej, więc jeżeli ktoś wchodzi w rolę takiego właśnie krytyka, no to to jest jego <laughs> problem, prawda? Więc nie możemy za niego odpowiadać i my robimy swoje. Jeżeli czujemy się z tym dobrze, jeżeli nikogo nie krzywdzimy, prawda, to dlaczego mamy tego nie robić dalej, prawda? Więc To szczególnie jeżeli to pomaga innym ludziom, to już jest ich rola, żeby oni nas zaakceptowali, albo i nie, prawda? To ich własna decyzja. Naszą rolą jest tylko to, żeby słuchać tego serca, słuchać tej intuicji i wyciszyć ten logiczny umysł, który nam będzie wszystko podważał ciągle, do końca. To nie jest tak, że wyłączymy go. I po prostu patrzymy, czy w kierunku, w którym idziemy, znaczy na początku no może być taki wybuch tego wszystkiego, prawda, że może będziemy musieli wszystko zburzyć, żeby jakieś takie zdrowe fundamenty wybudować odnośnie swojego życia, ale później, jak już się to zaczyna wszystko jakby stabilizować, to czujemy po prostu taki spokój w środku, wewnątrz siebie i tą miłość taką w sercu, taką akceptację tego wszystkiego, takie poczucie, że idziemy po prostu w dobrą stronę. To są wibracje, to jest operowanie właśnie na poziomie wibracji, nie z poziomu im umysłu, z poziomu wibracji. Wtedy czujemy po prostu, czujemy, wiemy, że to, co mamy zrobić, to, co mamy powiedzieć, jest dobre. Tak? I to tego trzeba doświadczyć. Ja nie mogę tego logicznie wyjaśnić, tak? Odczytywanie wibracji to jest na zasadzie prób i błędów, na zasadzie praktyki wieloletniej. To nie jest tak, że po prostu uczymy się z jakiejś książki. Po prostu trzeba tego doświadczać, doświadczać, próbować, ryzykować w życiu i słuchać tego wewnętrznego głosu. Coś tam jest zawsze, każdy ma taki wewnętrzny głos, który nas prowadzi. Każdy ma, nie ma tak, że ktoś jest pozbawiony, taki pozostawiony sam sobie.